Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie dziewczyny w kolejnym moim odcinku. Wiosna zawitała nie tylko w kalendarzu, ale na zewnątrz mamy również już coraz wyższe temperatury, jest coraz bardziej przyjemniej. Muszę Wam się, dziewczyny, przyznać, że ja na tę wiosnę czekałam z utęsknieniem i cieszę się, że już mogę porzucić te grube ubrania, swetry, kurtki puchowe, płaszcze ocieplające. Już one mi się przejadły w zupełności i w dzisiejszym odcinku już pokazuję Wam, zdradzam swoją pierwszą garderobę kapsułową na sezon wiosenny. Mówię pierwszą, bo to jest część garderoby, którą tak naprawdę wykorzystam w sezonie wiosenno-letnim. Drugie tyle jeszcze ubrań mam. Uważam, że nie jest to dużo. Dziewczyny, tutaj mam 13, jak dobrze pamiętam, elementów ubrań. Za chwilę je właśnie zobaczycie. Nie brakuje tutaj koloru, za kolorem bardzo tęskniłam. Brakuje mi właśnie koloru po zimie, bo zimowa garderoba była taka spokojniejsza. Nie brakuje, no wzoru jest mniej, bo ja nie jestem wzorzystą dziewczyną. No i oczywiście naturalnych tkanin, bo już od dłuższego czasu, roku, 2 lat, bardzo fascynuje mnie temat tkanin naturalnych, ale nie tylko. Jeśli ktoś lubi właśnie naturalne tkaniny, to również zostańcie ze mną, dziewczyny. Dodam tylko, że ten odcinek jest nagrany przy współpracy z marką LILYSILK, która właśnie specjalizuje się w szyciu ubrań z jedwabiu. Nie tylko ubrań, ale właśnie rzeczy z jedwabiu. Powiem Wam szczerze, że jedwab dla mnie zawsze był takim odległym tematem. Miałam jedną bluzkę jedwabną, którą przypaliłam, później gdzieś odeszłam ze względu dlatego, że bardziej po drodze było bliżej mi do konsumpcjonizmu, mówię to z ręką na sercu, a teraz już właśnie cenię sobie coraz bardziej minimalizm, wolę więcej ubrań lepszej jakości, a nie musi być ich aż tak dużo w szafie. Dziewczyny, odezwała się do mnie marka LILYSILK, sprawiło mi to wielką przyjemność, bo gdzieś już tak marzyłam o ubraniach jedwabnych. To jest taka właśnie też siła przyciągania. Marka LILYSILK właśnie specjalizuje się w rzeczach z jedwabiu. Słuchajcie, zaskoczyła mnie ta marka przede wszystkim tym, że bardzo krótki jest okres dostawy. Nie jest to polska marka. Ja czekałam 4 dni, 3 dni chyba na dostawę po wybraniu rzeczy dla siebie i już testuję tę koszulę, już mam któryś raz na sobie i przyznam Wam się szczerze również, że Nie jest do końca taką prawdą, że rzeczy z jedwabiu gniotą się, ale innym dużym plusem jedwabiu jest to, że jest hipoalergiczny. Świetnie się sprawdza u osób, które mają różne problemy ze skórą, podrażnienia skórne. To tutaj właśnie ze względu na swoją wysoką jakość, nie bez powodu jedwab jest nazywany królową tkanin. I tutaj właśnie świetnie się sprawdza, tak jak już wcześniej wspomniałam, u osób przy różnych problemach z problemami skórnymi. Kolejna ważna rzecz to jest bardzo lekki, właśnie na sezon wiosenno-letni świetnie się sprawdza. Fajnie opływa właśnie sylwetkę, dodaje takiej lekkości, zwiewności, frywolności. A ja lubię właśnie, jak mnie ubrania nie opinają, nie uwierają, tylko właśnie tak fajnie wprawiają się w ruch. I jeszcze jedna ważna kwestia jedwabiu to jest to, że jest oddychający. Również jest to bardzo ważny aspekt dla mnie, dziewczyny. Jest to tkanina, która najbardziej oddycha, dzięki temu nie pocimy się, ja się nie pocę, tak przyznam się szczerze, że ten odcinek był nagrywany w pomieszczeniu, gdzie było bardzo ciepło i nie spociłam się, co dla mnie jest to bardzo dużą zaletą, plusem, jako plusem dla tkaniny też. Ta cecha jest dobra dla osób, które cierpią na nadpotliwość. Dziewczyny, jeszcze marka LILYSILK wykorzystuje do produkcji swoich ubrań 750 TCI, czyli nici na cal do produkcji właśnie ubrań. Dzięki temu ta tkanina jedwabna jest grubsza i nie ulega tak szybko zniszczeniu. W porównaniu inne marki wykorzystują 95-120 TCI, więc różnica jest duża właśnie. I to jest dużym plusem właśnie, że te ubrania mogą nam posłużyć na dłużej. No i na koniec ostatnia taka fajna ciekawostka, to marka LILYSILK również wspiera Zero Waste, czyli wykorzystuje każdy ścinek, kawałek, odpad właśnie z produkcji na przykład koszuli do takich drobnych produktów, jak na przykład opaski na oczy czy gumki. A teraz już dziewczyny, przechodzimy powoli to, na co czekacie, żeby nie przedłużać, żeby Was nie zanudzać. Zapomniałam o prezencie dla Was od marki LILYSILK. Przygotowała fajny kod rabatowy dla Was, prezent 12% na zakup pierwszej rzeczy, a na drugą rzecz jest 30%. To jest już fajny rabat, jeżeli ktoś czegoś poszukuje, więc warto zajrzeć. Ale pamiętajcie, <laughs> słuchajcie swojego głosu serca zawsze, czego potrzebujecie do swojej szafy. Wszystkie rzeczy, które za chwilę zobaczycie, zostaną podlinkowane właśnie w opisie pod filmikiem. A teraz już pokrótce omówię i przechodzimy właśnie do stylizacji, to na co czekacie dziewczyny. Wykorzystuję 13 elementów ubrań w tym odcinku. Bluzkę w paski, którą mam na sobie. Paski są moim ulubionym wzorem. Osoby, które oglądają mnie dłuższy czas, to doskonale o tym wiedzą, że lubię wykorzystywać właśnie wzór w paski w swoich stylizacjach, w swojej szafie. Dlatego zdecydowałam się na bluzkę właśnie we wzór w paski. Druga rzecz to jasne spodnie o luźnym kroju, biała, taka złamana biel. Spódnica granatowa o długości midi od LILYSILK. Ja zakochałam się w tej spódnicy, naprawdę. Za chwilę zobaczycie stylizację, to sami stwierdzicie, że można się w niej zakochać. Top, który jest bardzo taki uniwersalny i praktyczny w każdej kobiecej szafie. No i kolejna rzecz to top bawełniany, taki już pod szyję, w kolorze kakao. I tak jak mówiłam, mam głód koloru i wykorzystuję pomarańcz. Mam sukienkę z wiskozy od Massimo Dutti. Kolejną nowością to są spodnie dzwony, ale nie jest to aż taka szeroka nogawka. Na chłodniejsze dni przyda się również wciąż sweterek. Ten jest od Massimo Dutti w przepięknym kolorze limonkowym. On jest wełniany. Dziewczyny, wełnę możemy również wykorzystywać latem. Wszystko zależy od tego, jaką ma gramaturę ta wełna. Piękny kolor marynarki, taliowana od Aleksandry Markowskiej. Krótka marynarka jeansowa. Ja uwielbiam jeans w każdej konfiguracji i postaci. No i luźna katana jeansowa, jasna, od Zary. Ona doda takiego modowego looku stylizacją. Ale jest moja stara kurtka skórzana w kolorze czekolady. No i do tego tak naprawdę testuję i zastanawiam się trencz z imitacji skóry, czy go wykorzystać, czy go zostawić w swojej szafie. To jest nowość. Dajcie znać, może któraś z Was już ma ten płaszcz w swojej szafie. No i do tego, dziewczyny, dwa paski, karmelowy, biały, apaszka w groszki, trzy torebki, które już znacie i za chwilę zobaczycie. I do tego cztery pary butów. Buty może pokażę Wam. Różowe Hoho z zeszłego roku. Marka Hoho znana Wam jest, świetnie się sprawdza, są bardzo wygodne. Buty na obcasie z paskiem, nowość, bardzo modowe. Zaskoczyły mnie bardzo pozytywnie te buty. I kolejne dwie pary to, jak ja to nazywam, <laughs> baletki skórzane od polskiej marki Vanessa, również starsze. No i nowe buty sportowe. Moje stare <laughs> Adidasy już naprawdę się zniszczyły. I teraz tutaj wzięłam właśnie trochę o innym fasonie, bardziej już modnym, bardziej takim na topie, ale fajnie wygląda właśnie ten fason do sukienek. Minus to, że są o pół numera przymałe i będę musiała wymienić właśnie na większe. A teraz już, dziewczyny, przechodzimy do stylizacji.
No i pierwsza odsłona, dziewczyny. W pierwszej odsłonie wykorzystuję jasne spodnie w kolorze złamanej bieli. Spodnie mają elegancki krój, mają kant, ale tutaj zostawiłam je z butami sportowymi. Jak widać, świetnie to ze sobą wygląda. W moim oczywiście odczuciu. Spodnie mają luźny krój, fajnie opływają sylwetkę, sprawdzi się ten fason na wielu sylwetkach. Dużym plusem tych spodni jest to, że mają z tyłu gumkę, dzięki temu dopasowują się świetnie do sylwetki. To jest świetny fason spodni dla osób, które mają właśnie pełne biodra i wąską talię. To ten fason naprawdę <laughs> działa cuda, bo wiem, że często kobiety narzekają właśnie, że spodnie odstają z tyłu. I tutaj do tych spodni dobrałam cielisty top bawełniany w kolorze kakao i zarzuciłam sweter na ramiona, ale oczywiście jak jest chłodniej, zakładam go na siebie, a na wierzch daję czekoladową kurtkę skórzaną i szoper zielony. Mamy tutaj połączenie właśnie koloru zielonego, takiego kaki, militarnej zieleni z kolorem limonki i koloru czekoladowego. Biel jest świetną bazą do tworzenia stylizacji, do łączenia z innymi kolorami. No tutaj oczywiście całość podkreśliłam paskiem. Ja uwielbiam podkreślać swoje stylizacje paskiem, zaznaczać talię, ale nie jest to obowiązek, jak to woli. Ta stylizacja się sprawdzi na wielu sylwetkach tak naprawdę chłopięcych, które właśnie nie mają zaznaczonej talii, na osobach, które mają pełne biodra. No i oczywiście sylwetki o szerszych ramionach również świetnie będą wyglądały w tym fasonie spodni. Dajcie znać, dziewczyny, co myślicie o tej odsłonie i przechodzimy już do drugiej stylizacji. Druga odsłona, tym razem spodnie o prostej nogawce, luźnej nogawce zestawiam z koszulą, którą mam na sobie. Wersja taka bardziej elegancka. Na razie jestem w zestawieniu z butami sportowymi. Oczywiście też może być, ale tutaj do tej odsłony dobieram granatowe buty na obcasie i ponownie wykorzystuję zielony szoper. On dodaje takiego smaku tym neutralnym kolorom. Stylizacja biurowa do pracy na różne spotkania. Ten fason spodni, ja mam na sobie rozmiar 36, jest troszkę luźny, ale dzięki temu opływa właśnie moją sylwetkę. Wydaje się sylwetka właśnie smuklejsza. Na wierzch daję tutaj jeansową marynarkę o krótszym kroju. Uważam, że świetnie ten jeans właśnie tutaj współgra z koszulą. Dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie. Mamy tutaj Takie neutralne kolory, jedynie szoper daje takiego akcentu koloru. I jeszcze jedna odsłona dziewczyny ze spodniami. Naprawdę te spodnie są bardzo takie uniwersalne w stylizacjach, świetnie się łączą. Już chyba po raz któryś raz z rzędu mówię, że łączę się z praktycznie każdym elementem mojej garderoby. Ja uwielbiam jasne spodnie, zarówno zimową porą, wiosenną, jak i letnią, bo one dodają takiej świeżości. No i tutaj dziewczyny zestaw spodnie z topem. Mamy dwa różne odcienie bieli. To również jest bardzo takie ciekawe w stylizacjach, bo biel ma różne właśnie odcienie. Ten top posiada guziki, dodaje takiego charakteru, smaku. Dzięki temu nie jest taki prosty, zwyczajny, ma głęboki dekolt V. Możemy chodzić w samym topie i spodniach w upalne dni, a jak jest chłodniej, na wierzch zakładam tutaj marynarkę. Marynarka jest taliowana, ma przepiękny niebieski kolor, fajnie koresponduje z moim typem urody. Zostałam w tych samych butach, buty świetnie właśnie współgrają z marynarką. I tu dałam już beżową torebkę. Stylizacja ponownie taka biurowa, elegancka, wyjściowa. Dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie. Mam cztery stylizacje ze spodniami. Dziewczyny, kolejna odsłona. Zostałam w tych samych spodniach, w tym samym topie i do tego dałam sukienkę. Ale tutaj sukienka, uwaga dziewczyny, posłużyła jako narzutka, taki płaszczyk. Naprawdę szmizjerki są świetną opcją, są bardzo uniwersalne, możemy wykorzystywać je na wiele sposobów. Pomarańcz pięknie współgra z bielą, staje się bardziej elegancki, już jest taki bardziej mniej energetyczny, biel wysuwa się bardziej na pierwszy plan. I dałam tę samą torebkę i zmieniłam buty na beżowe, cieliste. Świetnie współgrają właśnie te neutralne kolory w dodatkach z energetycznym pomarańczem, jak również bielą. Spodnie o prostej nogawce również świetnie się sprawdzają z dłuższą narzutką, płaszczem. Dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie. Tym razem sukienkę zestawiłam z butami sportowymi. Wiem, że wiele osób właśnie kojarzy mnie bardziej w takich stylizacjach eleganckich, bardziej takich formalnych, ale osobiście, prywatnie lubię właśnie stylizacje casualowe, lubię wykorzystywać właśnie eleganckie ubrania ze sportowymi butami. I tutaj sukienkę mam z białymi butami sportowymi i do tego szoper zielony. Zieleń tutaj fajnie współgra z pomarańczem. Zostawiłam właśnie tutaj ten pasek, który był przy sukience. Sukienka pochodzi z Massimo Dutti, ona również została zakupiona na wyprzedaży. Ma fajną cenę i jest wykonana z wiskozy. Ona posiada, tak jak widzimy tutaj, pagony z poduszkami. To doda nam troszkę objętości, jest świetna dla osób o wąskich ramionach, o małym biuście, bo posiada również tutaj klapki. Ale ta stylizacja jest taka codzienna, taka do śmigania, jak ja to nazywam. Sukienkę zestawiłam z granatowym workiem od marki Nasze. Na wierzch dałam właśnie katanę luźną, jeansową, oversize. Stylizacja bardziej taka już modowa. Czasami lubię również takie modowe smaczki właśnie w swojej stylizacji. Nie za dużo, ale odrobina czasami przydaje mi się, żeby być na czasie, pomimo to, że wolę właśnie bardziej takie klasyczne formy. Dajcie znać, kto z Was lubi właśnie takie odsłony casualowe, wykorzystywanie sukienek w sportowych odsłonach. Dziewczyny, pozostaję wciąż w tej samej sukience, tym razem wersja elegancka. Zmieniam pasek, daję biały pasek, który jest kontrastowy właśnie z kolorem pomarańczowym. Wyraźnie zaznacza mi talię. Jeśli ktoś nie lubi paska, nie chce zaznaczać swojej talii, ma większy brzuszek, może wykorzystać tę sukienkę bez paska. Ja tutaj daję apaszkę w kolorze błękitu, w groszki, taka trochę romantyczna, trochę taka delikatna, kobieca bardziej. Tak jak wcześniej wspomniałam, pomarańcz nie jest do końca moim kolorem, ale chodzi za mną ten kolor i czuję się w nim dobrze, pomimo właśnie, że nie jest z mojej palety kolorystycznej. Dziewczyny, odnosząc się do analizy kolorystycznej, chcę Wam powiedzieć, że analiza kolorystyczna jest drogowskazem. Warto wiedzieć, w których kolorach dobrze wyglądamy i w nich po nie sięgać. W pomarańczu dobrze wyglądam, jak jestem wypoczęta, mam mniej zmarszczek, mam wtedy więcej energii. Jeśli jestem bardziej zmęczona, to wtedy staram się ten pomarańcz przy twarzy przełamać jakimś innym kolorem, ale też wybierajcie takie kolory do swojej szafy na wiosnę czy lato, w których dobrze się czujecie, bo czuć się dobrze to jest najważniejsze. Tutaj wciąż pozostaję w butach sportowych i również świetnie ta sukienka wygląda właśnie z paskiem i z butami sportowymi, ale za chwilę już zakładam granatowe buty na obcasie. Granat świetnie tutaj współgra właśnie z kolorem błękitnym apaszki. Na wierzch daję płaszcz. Przy chłodniejszych dni właśnie płaszcz się świetnie sprawdzi, ale jak jest cieplej, możemy wykorzystać tutaj na przykład krótką marynarkę. Również nie pokazuję tego, ale to również będzie świetnie ze sobą współgrało. I tutaj wykorzystałam zielony szoper i stylizacja taka do pracy na różne spotkania, ale nie tylko. Na obiad można rodzinny w takiej odsłonie pójść. Wszystko zależy od własnych potrzeb i preferencji tak naprawdę.
Przechodzimy, dziewczyny, do spódnicy. Przyznam Wam się szczerze, że w tej spódnicy zakochałam się. Piękny, granatowy kolor. Dla mnie cudo, naprawdę bardzo uniwersalny. Sprawdzi się ta spódnica u mnie przy wielu okazjach, przy wielu wyjściach, przy wielu również stylizacjach. Spódnicę zestawiam z topem. Na wierzch daję jeansową marynarkę krótką. Stylizacja jest bardziej elegancka ponownie, ale możemy dać lżejsze buty na płaskim albo sportowe i również możemy wykorzystywać tę spódnicę. Spódnica fajnie tutaj opływa delikatnie sylwetkę. Ja mam na sobie rozmiar 36, dzięki temu ona nie jest taka dopasowana. Lubię, jak jedwab jest taki luźniejszy, właśnie opływający sylwetkę. Dajcie znać, co myślicie o tej spódnicy, jak Wam się podoba. Pomimo że jest to długość midi, a ona ma prosty krój taki opływający, to wydłuża sylwetkę. Jest świetna dla osób również niższych. Włożenie tutaj topu do środka również dodaje kobiecych kształtów. Świetnie się taka stylizacja sprawdzi również na sylwetkach właśnie chłopięcych, modelkowych, ale nie tylko. W samym topie i spódnicy możemy chodzić w upalne dni, a jak jest chłodniej, zakładamy na wierzch kurteczkę i również jest bardzo dobrze. Tym razem spódnicę zestawiam z bluzką w paski. Zwróćcie, dziewczyny, uwagę na szycie. Koszula ma równy właśnie szycie na szwach. To świadczy o dobrej jakości szycia i to jest bardzo dużym takim plusem. Jeżeli ktoś zna się na szyciu, to wie, że to jest bardzo dobra jakość. Fajnie się zbiegają paski, wzór. I tutaj bluzkę wywiązałam na supeł, tak finezyjnie, dzięki temu ta stylizacja nabiera takiej lekkości. Dobrałam płaskie buty, taka stylizacja dochodzenia, do tego daję szoper. Według mnie jest to zbędne, ale przypomnę, że mamy tutaj powielenie koloru. Granatowe paski świetnie współgrają z granatową spódnicą. Stylizacja taka casualowa do chodzenia, tak jak wcześniej wspomniałam, wykorzystuję zielony szoper. Szoper sprawdza przy większej ilości załatwiania różnych takich spraw osobistych. Na wierzch wykorzystuję brązowy płaszcz. Ten płaszcz ma świetną długość, nie zaburza nam proporcji, wydłuża sylwetkę. Oczywiście jak jest cieplej, można dać marynarkę niebieską lub granatowy jeansowy żakiet. Stylizacja taka spokojna, neutralna, można powiedzieć, klasyczna, zachowawcza, ale w moim odczuciu ma taką nutę nowoczesności dzięki temu płaszczu. Tym razem spódnica w wersji właśnie sportowej, casualowej. Chcę Wam, dziewczyny, pokazać, że jedwab również fajnie wygląda w zestawieniu z butami sportowymi, z białymi. Granat pięknie współgra właśnie tutaj z bielą. Do tego dałam limonkowy sweter. Limonka podbija ten granat jeszcze bardziej. Taka stylizacja odsłona wytrawna jest. Tutaj już nie dawałam kolejnego trzeciego koloru, dałam właśnie granatowy worek.
Dajcie znać, co myślicie o połączeniu limonki z granatem. Ta spódnica ma wszytą szerszą gumkę, dzięki temu świetnie się dopasowuje do talii. Jeśli gumka jest cięższa, to już tak by dobrze się nie układała jak ta. Spódnica posiada z boku również rozporek, co dodaje takiej kobiecości, takiego delikatnego seksapilu. Ten rozporek nie jest mocno długi. Na wierzch tutaj daję kurtkę czekoladową, skórzaną. Dajcie znać, co myślicie o takim połączeniu kolorystycznym. Oczywiście można dać tutaj zamiast kurtki czekoladowej kurtkę jeansową i również to, uwierzcie mi, będzie świetnie wyglądało. Ale już mówię, nie chciałam aż tak dużej ilości stylizacji, żeby Was nie przynudzać. Muszę Wam, dziewczyny, powiedzieć, pomimo to, że nie jestem aż tak mocno spódnicową dziewczyną, to ta spódnica będzie chyba jedną z moich ulubionych. Sprawdzi się ona u mnie również przy wielu stylizacjach, szczególnie podczas lata, kiedy mamy upalne dni i przechodzimy już do kolejnej odsłony, tym razem dżinsy. Dziewczyny, dżinsy dzwony, nie jest to aż tak mocno szeroka nogawka, delikatnie rozszerza się na dole. Te spodnie mają również nieco niższy stan i przyznam się szczerze, że to jest taka ostateczna wysokość stanu. Z krótszym stanem na pewno sobie nie kupię spodni. I tutaj tę odsłonę wykorzystuję ponownie z bluzką koszulową, którą mam na sobie. Warto jeszcze raz, dziewczyny, zwrócić uwagę na jakość tych ubrań. Na mankietach możemy to zauważyć, że wzór świetnie się ze sobą zbiega, schodzi i to świadczy o bardzo dobrej jakości właśnie szycia. Tutaj daję limonkowy sweter na ramiona i do tego również różowe buty. Mamy dwa mocne kolory, zarówno w swetrze, jak i w butach. Ale tutaj właśnie jeans, jak również koszula uspokaja mocne kolory. Dajcie znać, co myślicie właśnie o wykorzystywaniu jeansu i koszuli z takimi casualowymi elementami w casualowych stylizacjach. Całą tę stylizację tutaj uzupełniam granatowym workiem. Granat również tutaj uspokaja zarówno limonkowy kolor, jak i róż. Na wierzch, jak jest tylko chłodniej, mogę śmiało tutaj wykorzystać katanę i również świetnie będzie to wyglądało. Będzie pasowała na pewno albo płaszcz czy kurtkę właśnie brązową. Dajcie znać, co myślicie o takim mocniejszym, kontrastowym połączeniu kolorystycznym limonki właśnie z różem i do tego właśnie jedwabna koszula w paski, bo wiem, że to jest dla niektórych osób dosyć odważne połączenie.
Tym razem dżinsy wykorzystuję właśnie z topem jedwabnym i tutaj fajnie właśnie ten top również współgra z dżinsami o lekko rozszerzanej nogawce ku dołowi. Sam top również jest lekko rozszerzany, taki o linii A, zaznacza nam talię. I tutaj ponownie wykorzystuję niebieską marynarkę i do tego granatowe buty. Marynarka tutaj pięknie zaznacza talię. Taki fason marynarki sprawdzi się tak naprawdę praktycznie na każdej sylwetce. Całą stylizację tutaj uspokaja beżowa torebka. Dajcie znać, co myślicie o takim fasonie spodni, o takiej całej stylizacji, odsłonie. Również stylizacja jest taka bardziej klasyczna, mogę powiedzieć, zachowawcza. No i ostatnia odsłona z jeansami, tym bardziej taka casualowa, sportowa, wykorzystuję tutaj ponownie kakaowy top. Ta odsłona jest taka z moich lat licealnych, szkolnych, ze szkoły średniej. Wtedy mniej więcej była podobna moda, właśnie krótszy stan. Odmładza mnie ta stylizacja dziewczyny. Tutaj wykorzystuję buty sportowe, katanę. Mamy połączenie, zwróćmy uwagę, różnych odcieni jeansu i do tego daję limonkowy sweter. On dodaje takiego charakteru, smaku, właśnie podkręca całą stylizację. Wszystkie elementy właśnie ubrań, które wykorzystuję w tym odcinku, zostaną również podlinkowane w opisie. Całą tę stylizację uzupełniam granatowym workiem. Świetnie ten granatowy właśnie worek wygląda w jeansowych stylizacjach. Dajcie znać, dziewczyny, kto z Was lubi właśnie takie sportowe, casualowe stylizacje do chodzenia. A ja przyznam się szczerze, że się świetnie czuję. Tutaj zamiast topu właśnie mogę dać również koszulę w paski i również świetnie będzie wyglądała. Mogę dać marynarkę. To jest tylko propozycja. Oczywiście tych stylizacji możemy tutaj stworzyć dużo więcej. I ja wybrałam dla Was takie, które według mnie są dla Was najciekawsze, gdzie mogę Was właśnie zainspirować do stworzenia własnych stylizacji. Dziewczyny, to były wszystkie wybrane stylizacje. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam do stworzenia własnych stylizacji, do stworzenia własnej garderoby, a jak nie, to niebawem pojawi się e-book, który również będzie taką wskazówką, drogowskazem do stworzenia swojej szafy kapsułowej. Jak zawsze podpytuję, która stylizacja przypadła Wam najbardziej do gustu, którą przemycicie do swojej szafy. Wszystkie elementy ubrań zostały podlinkowane w opisie pod filmikiem. Przypominam również o kodzie rabatowym od marki LILYSILK. Jest mi niezmiernie miło, że mogę testować, nosić ubrania właśnie tej marki, bo są naprawdę fajne. A już teraz z Wami się żegnam i życzę Wam fajnego czasu, fajnego tygodnia, fajnych właśnie stylizacji wiosennych i do zobaczenia już za tydzień. Buziaki!